Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj nowa Kia Niro w kolorze Runway Red, wersja BusinessLine. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy ten samochód z bliska. Nowa Kia Niro, hybryda, czyli jeden przecinek sześć wolnossące sto pięć koni plus silnik elektryczny. W sumie zespół napędowy ma sto czterdzieści jeden koni. Do tego wszystkiego automat sześć D C T, czyli sześciobiegowy dwusprzęgłowy. Hybryda, dwieście sześćdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowego. To w zupełności wystarcza do sprawnego poruszania się tym samochodem. Wersja BusinessLine, czyli praktycznie pełna konfiguracja, no może bez jednego pakietu. Na felgach szesnastkach w kolorze Runway Red. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza sto pięćdziesiąt tysięcy siedemset złotych brutto. Ładny kolor, uważam, że ładnie pasuje do tego nadwozia. Fajnie odcinają się te czarne wstawki, piano bleki, ciemne szyby, chromy wokół okien. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to reflektory full L E D, czujniki parkowania przód-tył, aktywny tempomat, hamowanie autonomiczne, światła przeciwmgielne, to te tutaj na dole w zderzaku. Tutaj jest radar do hamowania i do aktywnego tempomatu. Tak wygląda przód z kokardą mu do twarzy. Tutaj klient poprosił o montaż rejestratora zamontowany. Jeżeli chodzi o wyposażenie jeszcze wersji BusinessLine, to mamy również head-up display. Kluczyk zbliżeniowy, podświetlane klamki, składane lusterka, czujniki martwego pola, elektryczną klapę bagażnika, no pełna konfiguracja. Podświetlona klamka. Zajrzyjmy do środka, bo tam Państwo już podpisują dokumenty, odbierają samochód, więc muszę ograć go w miarę szybko. Pełna elektryka, blokada tylnych szyb i tylnych drzwi, składane lusterka, wielofunkcyjna kierownica, kierownica oczywiście podgrzewana, cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu z usługą Kia Connect, dwufunkcyjny panel. Zobaczcie, jak on fajnie wygląda, jak jest wygaszony. Tu mamy indukcyjną ładowarkę, shift by wire, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, elektryczny ręczny, podłokietnik, tapicerka półskórzana, w środku materiał, po bokach skóra ekologiczna. Zobaczcie, jak ten fotel jest fajnie wyprofilowany. Moje ulubione zagłówki. One mają również regulację. I wraca. Fotel z pełną elektryką.
Dużo miejsca z tyłu, naprawdę dużo. Dwa isofiksy, regulacja kąta nachylenia oparcia, podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek. I fajnie, bo ta tapicerka nie jest taka czarna, ciemna mocno, tylko jest, to jest taki grafit. Kieszenie, nawiew dla pasażerów, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych, tu jest drugie, poduszka oddzielająca kierowcę od pasażera. Tutaj wszystko wykończone na miękko. W sensie ten podłokietnik, bo ten plastik tu już jest twardy, ale to, gdzie trzymamy łokieć, jest na miękko. Elektryczna, inteligentna klapa. W komputerze można ustawić wysokość, szybkość podnoszenia i to, że podchodząc z kluczykiem do zamkniętego samochodu po czterech sekundach ona się sama otworzy automatycznie. Koło dojazdowe, zobaczcie, tu jest wygłuszenie i tą półkę można zrzucić piętro niżej. O, i mamy trochę większy bagażnik. Albo tak i kawałek schowka. Takie małe schowki tutaj po bokach, coś można tutaj ułożyć. Elektryka klapy, nakładki na progi, dywaniki gumowe, oparcia i fotel pasażera z manualną regulacją wysokości. On jest również podgrzewany, tak wygląda tapicerka z bliska. Poduszkę czołową, jeśli jeździłoby tutaj dziecko tyłem do kierunku jazdy, wyłączamy z poziomu komputera. Schowek, ambientowe oświetlenie tutaj i tutaj. Kolor tego ambientowego oświetlenia do ustawienia, można zmienić ten kolor w komputerze. Do tego koloru fajnie też te czarne relingi pasują. Zobaczcie, wycieraczki nie podniesiemy. Więc to jest tak, jak przy, pokazywałem ostatnio przy okazji X-Ceeda. Trzeba je wprowadzić w tryb serwisowy, żeby te wycieraczki podnieść, czyli po wyłączeniu samochodu przytrzymać prawą manetkę wycieraczek w dół przez pięć sekund i wycieraczki wyjadą wtedy na środek szyby. Jeszcze szybko środek. I zaraz już oddaję kluczyki koledze Bartkowi, tak żeby już Państwu pokazywał samochód. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję za zakupy, dziękuję za zaufanie. Dwufunkcyjny panel. Podgrzewany fotel, podgrzewana kierownica, selektor zmiany biegów, shift by wire, kamera.
Lusterko fotochromatyczne, system e-call. Klient dostarczył kamerkę, poprosił o montaż i zobaczcie. Tylko kawałek kabla wystaje. Bez żadnego problemu. Wszystko schowane. Sufit szary. Niemal bezgłośnie, bez żadnego szarpnięcia odpalił silnik spalinowy. Światła w auto on włączył, światła długie automatyczne, długie włączone. Trochę kokarda nam zasłania, ale... Cena cennikowa sto pięćdziesiąt tysięcy siedemset złotych brutto. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się. Reflektory full L E D. I grill wersji BusinessLine. Jedna jeszcze ważna rzecz a propos tego radaru tutaj. To się tyczy wszystkich modeli, jeżeli się pokaże gdzieś na komputerze, zwłaszcza podczas jazdy z, w śniegu, w padającym śniegu, jeżeli się pokaże na komputerze ostrzeżenie, że radar przedni zablokowany, system hamowania autonomicznego niedostępny, nieaktywny, wyłączony, to w pierwszej kolejności trzeba sprawdzić, czy to nie jest zalepione śniegiem. Więc nie ma co panikować, tylko sprawdzić, czy to jest nie jest zalepione śniegiem, czy jest czyste. To tyle z takich podpowiedzi. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia przy następnym filmie. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.